Dobrze, ale wyjdź.
No.
No to wyjdź, bo tu są twoje szczyny.
No.
Na noc się krowy, no wypierdalaj.
Nie wypierdalaj.
Przykład nie dotykaj mnie w ogóle.
Daj, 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 daj.
Po prostu stąd wyjdź.
Dobra, ja wychodzę. No wyjdź.
No dobra.
Naćpałeś się? No.
Ale wyjdziesz?
Ty nie psychaj mi tym, bo ci zapierdolę i dopiero będzie.
Przestań, bo tutaj SMS-a dostałem.
No. No, to co ustaw sobie. No.
SMS-a dostałem, nie?
I uważaj. No.
Drzwi są otwarte. I proszę więcej nie śmierdzić moczem. Dobrze?
Coś ci nie pasuje?
No.
Kurwa. Cwelu jebany, chodź. Co ty myślisz, kurwa?
Do domu, kurwa.
Ja ci dam do domu, ja ci zobaczę, przyjacielu.
Nie jestem twoim przyjacielem.
No dobra, nie bój się.
Skąd mnie znasz, kurwa?
To tam zobaczysz.
Z piaskownicy mnie znasz?
No, konfidencie ty.
Konfident to kurwa ty jesteś.
Ja ci zrobię te pracy, wszystko ci zrobię.
Ty to mi zrobisz może, kurwa, laskę.
No chodź. Chodź. No chodź. No chodź.
Kurwa, ale jak mam robić?
No chodź.
Nie rozsiewaj zarazków, kurwa. Co, pistolet wyciągniesz, kurwa?
No i co? I co?
Nic.
Cwelu jebany?
Tak to możesz mówić do swojego ojca.
Tobie! Konfidencie ty.
Poszedł.
No chodź.
No.
Kurwa. Jutro się spotkamy.
Gdzie?
Zobaczysz.
Gdzie?
Zobaczysz, jak będziesz chodził. Dzień. Zobaczysz. Zobaczysz.
Będę chodził na dwóch nogach. Nie będę leżał w piwnicy.
Trzymaj.